Przylagowało, ale to szczegół. Tych mamy w dupie. <clears throat> Jak tam stan życia? Brandon jak się... Brandona bym uleczył.
Proszę, weź tę miksturę uzdrawiającą.
To nic nie daje za bardzo. Za dużo życia ma. Se zapiszemy, <clears throat> bo jakby się nam nie udało zabić tych wszystkich orków, to wiecie. O, niedługo 10. poziom. Pouczymy się trochę broni jednoręcznej posługiwać. Może to nam powiększy obrażenia.
Orkowie! Nienawidzę tych bestii!
Oj, tam nie płacz.
No, koniec z tobą, bestio!
Tyle na ten temat.
No, koniec z tobą, bestio!
Kolejne bydle załatwione.
Se zapiszemy. Oj, byśmy się musieli skupić.
Kolejne bydle załatwione.
Ciągle to potrafię.
Znowu se zapiszę, ja już się boję tutaj. Ponieważ wiem, co tu jest. Dwóch szamanów. Ork wojownik. Tam jest dwójka. Kurde. Czytaj. O, jednak nie wiedziałem, że aż takie <laughs> silne są orki.
Kolejny poziom. Kurde, znowu. Ah. Dobra, mamy tutaj jednego łucznika. A!
Ciągle to potrafię. Hej! Ciągle to potrafię.
Kolejne bydle załatwione.
Dobra, zabiliśmy dwóch. Przynajmniej oni zabili.
Ciągle to potrafię.
Kolejne bydle załatwione.
Hej! Ciągle to potrafię. Hej! Ciągle to potrafię.
Okej.
Proszę, weź tę miksturę uzdrawiającą.
O!
Nic tu nie ma.
Pierwsze orki. Zawsze są najtrudniejsze. Wódz hordy. Klucz. Biblioteka uczonych. Tam jeszcze nie pójdziemy, ponieważ aż tyle się nie mamy. Aż tak dużo, znaczy się.
Nic tu nie ma.
No se zapiszę jeszcze raz. Bo tu jeszcze więcej orków jest.
No, koniec z tobą, bestio!
Okej. Jakoś tam idzie to
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
zabijanie. <laughs> Oczywiście nie my zabijamy. Ale lekki orkowy topór. Kulista ryba. Swój. No i wiem, wiem. Okej. Po co orkową srebrne pierścienie? Jeszcze nie mają palce jak... To są małpy.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, to jeszcze tak przejrzymy. Tak na szybko. Idziecie? Tu mamy ołtarz Beliara. No oczywiście orki są sługami. Okej, tu nic nie ma, szefy. Tam kiedy indziej pójdziemy. Jak zdobędziemy więcej siły. Na razie. Na razie nie potrzebujemy. Skóra wilka. O, jak wrócimy do tego. Do Khorinis, to tak posprzedajemy. Myślę, że do tego to klucz.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
No dobra. To wracamy do obozu. Misja zakończona powodzeniem. Nikt nie zginął, nikt się nie zgubił. A orki pozabijane.
O, i nabiliśmy 10. poziom przy okazji. Level up. Jesteśmy kozaki, no co chcecie. O, strzała. Wiecie, przez kogo wystrzelona? Przez Szkipa. Pirat tam ucierpiał. Wszyscy cierpieli. Sam bym tu nie dał rady. Wiem, że się tu męczyłem, tak jak pierwszy raz grałem. To kurde, jak to przejść, tak sam chodziłem, bo tam nie słuchałem ich, tak za bardzo się nie wsłuchiwałem. Co oni tam gadali, tak omijałem, to tylko, żeby tylko sprawdzałem zadania. Gdzie to było? No. Ale tam jakoś to zawsze tam poszło. Dziecię wszyscy. Nikogo nie straciliśmy, nikogo. Zawsze tam jakoś samo się chodziło. W końcu tam ile? Po chyba setnej śmierci się wkurzyłem, wpisałem sekundna nieśmiertelność. Wiem, moja wina, moja wina. Mogłem się uczyć siły. Nie byłem taki cierpliwy jak teraz. Teraz to, wiecie, widzicie. Dajemy radę. Brzytwiaki pozabijane. Idziemy do Grega. Że potrafimy pierdzielnąć brzytwiaki aby raz. Idziecie? Okej, rozmawiamy z tobą.
W sprawie kanionu.
Tak, o co chodzi?
Pozbyłem się wszystkich brzytwiaków.
Dobrze, bardzo dobrze. Widać, że potrafisz to i owo.
Potrzebuję pancerza, jaki noszą bandyci.
Nieźle ci idzie. Chciałem, żeby Bones założył bandycki pancerz i szpiegował tych psubratów. Ale sądzę, że ty się lepiej nadasz do takiej roboty. Może nawet uda ci się wyjść stamtąd w jednym kawałku. Pogadaj z Bonesem, to da ci pancerz. Nałóż go i idź do obozu bandytów. Chciałbym wiedzieć, po co te świnie sprowadziły się do doliny.
Tak jest, kapitanie. Interesuje mnie jeszcze jedna rzecz.
Co znowu?
Jak się tu dostałeś?
Udało mi się znaleźć tunel w starej piramidzie pilnowanej przez dwóch magów. Niby magowie, ale nawet nie zorientowali się, że tam byłem. Najpierw myślałem, że to grobowiec. Chciałem sprawdzić, czy nie ma w nim czegoś wartościowego. I tak sobie szedłem, aż nagle znalazłem się w mojej